Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić model Pilota, nowość na 2025 rok. Model G740 i uwaga, 1. Standardowo możecie znać model G740, a co oznacza ta jedynka? Ta jedynka oznacza to, że auto mamy na podwoziu AL-KO, czyli mamy na ramie AL-KO. No może nie na podwoziu, bo podwoziem jest dalej Fiat, ale ramę mamy AL-KO. Czym charakteryzuje się ten model na 2025 rok? Chociażby tym, że rama daje nam możliwość, rama AL-KO daje nam możliwość pełnego załadunku na całej przestrzeni kampera, czyli jesteśmy w stanie wsadzić sobie tutaj narty. Mamy podwójną podłogę, już pełną podwójną podłogę. Mamy obniżoną masę własną, bo rama AL-KO sama w sobie jest lżejsza. Dzięki temu mamy zwiększoną ładowność, przez co możemy zastosować tutaj chociażby takie rzeczy jak większy zbiornik czystej wody. Zbiornik czystej wody w przypadku tej Integry o długości 7,5 metra mamy 200-litrowy, a nie tak jak w podstawowych kamperach poniżej 200 litrów, z natury około 130 kilku litrów wody czystej. Tu 200 litrów to jest bardzo, bardzo duży plus. Jeżeli chodzi o resztę rzeczy w przypadku samej ramy AL-KO, te schowki zostały bez zmian. Mamy tutaj miejsce na dwa akumulatory. Mamy od razu podłączenie pod prąd pod 230, przez co nie wystaje nam nigdzie w żadnym miejscu dodatkowy kabel. Idąc dalej, znowu kolejny schowek i to wszystko znowu dzięki tej ramie. Kolejny schowek, który nie wiem, na ile kamera będzie mogła to zobaczyć, ale jesteśmy w stanie dalej na przestrzał władować sobie jakieś długie elementy, chociażby właśnie wspomniane wcześniej narty. Prysznic zewnętrzny i te charakterystyczne grzejniczki, które są od ogrzewania ALDE, bo w przypadku pojazdów na ramie AL-KO od razu mamy też wyposażenie w ogrzewanie ALDE, co jest bardzo dużym plusem. W tym przypadku garaż na przestrzał, ogrzewany, podświetlany z gniazdem 230, z szynami pod montaż naszego dodatkowego wyposażenia. Sama rama AL-KO jest też ciut niżej osadzona w stosunku do standardowej ramy. Oprócz tego jest jeszcze ocynkowana, co też gwarantuje nam lepszą trwałość na zimę, ale też w przypadku, jeżeli mamy delikatnie niżej zawieszone auto, to mamy wygodniej do wkładania czy wyciągania naszego bagażu. Schowków, jak widzicie, w tym przypadku, no w przypadku AL-KO ramy musimy skupić się na tych schowkach, ze względu na to, że jest ich naprawdę sporo. Kolejny z drugiej strony, czy załadujecie coś z jednej strony, czy załadujecie to z drugiej. W jednym i w drugim przypadku Pojemność, podwójna podłoga, lepsza termoizolacja, bo mamy podłogę na dole, później jeszcze dodatkową u góry, przez co całe zimno, które idzie od dołu, praktycznie zatrzymuje się nam na pierwszej podłodze. To gwarantuje na pewno zdecydowanie lepszą izolację termiczną w stosunku do zwykłej ramy. Zapraszam do środka. Nowy pilot, nowy Fiat, rama, AL-KO rama. Jak widzicie, nowa kierownica, nowy znaczek Fiata, wirtualne kokpity z możliwością adaptacji pod wszystkie nasze parametry ulubione. Automatyczna klimatyzacja, do tego radio Pioniera z dużym ekranem dotykowym, z kamerą cofania, z bezprzewodowym CarPlayem i Android Auto, z mnóstwem gniazdek dodatkowych na USB-C, na USB, czyli już pod nasze standardy, które są aktualnie we wszystkich naszych urządzeniach mobilnych. Do tego 180-konny automat. W przypadku ramy AL-KO mamy wersję dostępną na silniku 180-konnym. Także myślę, że tej mocy też nam na pewno nie zabraknie. Tym bardziej, jeżeli mamy powiększony zbiornik paliwa, do tego powiększony zbiornik wody, to na pewno większa ilość koni będzie czymś, na co na pewno zwrócimy uwagę i to nam się naprawdę przyda. Ten pojazd niech Was nie zgubi. Ta kartka akurat już jest sprzedany. Natomiast mamy też wersje zamówione jeszcze na ten rok, kolejne, które będziecie mogli sobie nabyć, zamówić, obejrzeć, zobaczyć, do czego bardzo zachęcam. A teraz przejdźmy do dalszej prezentacji nowego wnętrza pilota na 2,25. Czteroosobowa pełna integra na ramie AL-KO, czteroosobowa z układem face to face, czyli z układem, gdzie przodem do jazdy siedzimy w tym miejscu i przodem do jazdy siedzimy też w tym drugim miejscu. Drugie miejsce, jak widzicie, mamy pas bezpieczeństwa. W jaki sposób siedzimy przodem do jazdy? Pod spodem, pod tymi poduchami mamy fotel, stelaż tak naprawdę. I zobaczcie, jednym ruchem ręki te poduszki, które zdjąłem, teraz zakładam w tym miejscu, pas bezpieczeństwa, zapinam się i mogę jechać przodem w kierunku dojazdy. To jest wersja face to face. Stolik we wszystkich modelach pilota będzie obracany, będzie regulowany, możemy go przesuwać, obracać, kręcić nim dowolnie. Do tego jest rozkładany także pod względem robienia tutaj jakiejś imprezy, śniadania czy czegokolwiek. To myślę, że jesteśmy w stanie sobie spokojnie tutaj zjeść jakiś nasz ulubiony posiłek. Charakterystyka wspomnianej wcześniej ramy. Zauważcie, od momentu, tu jest dobre kilkadziesiąt centymetrów, jeżeli chodzi o tej przestrzeni, którą mamy pomiędzy podłogą pierwszą a tą drugą, na której my się aktualnie znajdujemy.
Schowków myślę, że jest tutaj masa, bo mamy kolejny schowek na buty, który możemy znaleźć sobie od razu przy samym wejściu. Design skupiający się na nowych, modnych teraz aktualnie panelach. Jeżeli jesteśmy przy panelach, no to mamy oczywiście też panel dotykowy, który pokazuje nam wszystko to, co jest najbardziej potrzebne w kamperze, czyli wodę czystą, wodę szarą, to czy jesteśmy aktualnie podłączeni do 230, jakie jest napięcie, ładowanie z solara i tak dalej, i tak dalej. I to, co jest piękne, ALDE. Ci, którzy jeździli kamperem, wiedzą, o co chodzi, jeżeli chodzi o ogrzewanie ALDE, jest to ogrzewanie glikolem, czyli ogrzewanie tak naprawdę w 100% zimowe. Do minus 40 ze spokojem możemy sobie pojechać przy tym ogrzewaniu. Zasada jego działania jest taka, że on ma rozprowadzone wewnątrz całego kampera tak zwane kaloryferki, jakkolwiek sobie to nazwiemy, i one ogrzewają nam całe pomieszczenie, czyli nie jest tak jak w przypadku standardowej Webasto czy Trumy, jest to ogrzewanie nadmuchowe, tak tutaj będziemy mieli ogrzewanie na tej samej zasadzie co w domu, przez co macie gwarancję, że rano jak wstaniecie, to to powietrze wewnątrz nie będzie suche, jest zdecydowanie, zdecydowanie przyjemniej. Polecam naprawdę każdemu do przetestowania sobie w ogóle, jak to działa. Ogrzewanie ALDE versus każde inne ogrzewanie to jest game changer. Kuchnia z no tutaj bardzo dużym blatem roboczym, z dwoma palnikami gazowymi, w zupełności wystarczającymi, fajną, ładną, designerską obudową do tego. Jeżeli chodzi o sam blat roboczy, to mamy go z możliwością powiększenia, jeszcze dodatkowo półki na nasze przyprawy, dwa wieszaczki na ręczniki. No przydatne naprawdę bardzo, jeżeli chodzi o korzystanie z łazienki, przepraszam, z łazienki, z kuchni. Spojrzałem na łazienkę, już chciałem iść dalej. Mamy gniazdo 230, znowuż USB, USB-C, pod kolejne nasze urządzonka. Schowków, szafek, rzeczy, w których możemy przechowywać nasze wszystkie akcesoria kuchenne, śmietnik z możliwością regulacji jeszcze. Do tego kolejna głęboka, kolejna szuflada. Mieliśmy jeden schowek w podłodze. Idąc dalej, spójrzcie, że mamy tutaj kolejny schowek. Kolejny schowek oczywiście podgrzewany, ogrzewany, stąd tu też będziemy mieli ciepło, bo tu są dodatkowe wentylatorki, także też macie gwarancję tego, że ta zimno zimą nie przedostanie się na tą podłogę, którą mamy tutaj. Lodówka, jak jesteśmy w kuchni, przejdźmy do lodówki. Lodówka z osobnym zamrażalnikiem, bardzo dużym, bardzo pojemna, na rodzinkę czteroosobową, bo mamy tu auto czteroosobowe. Myślę, że ze spokojem wystarczy, a nawet będziecie mogli przygotować sobie tutaj zapasy do zaproszenia jakichś gości.
Szafki, półeczki. Możecie tu zamontować sobie, demontować to, zamontować sobie tu jakieś inne urządzenie jeszcze dodatkowe, które byście potrzebowali. Także pod względem jakby takiej modułowości to myślę, że tutaj jest wszystko bardzo fajnie przemyślane. Jest dużo okien, duże są te w ogóle okna, te, które mamy salonowe, ten świetlik, on nam oświetla praktycznie całe to pomieszczenie, w którym teraz aktualnie się znajdujemy, przez co ten kamper mimo swoich kolorów, swoich jasnych kolorów, to dzięki temu nabiera jeszcze więcej światła, jeszcze większej takiej przestrzeni. Kolejny schowek, już nie będę go pokazywał, ale wierzcie mi, że jest tak samo głęboki jak poprzednie. Znajduje się tutaj teraz pod moimi nogami. I tutaj, w przypadku Integry, kolejne pomieszczenie. Odgradzam się teraz od Was. Mamy od razu lustro na całości, co jest fajną rzeczą, fajnie przemyślaną. Myślę, że każda pani będzie to doceniać. W ciekawym miejscu umiejscowione, bo w momencie jak zamkniemy te drzwi, to teraz jest tutaj prysznic. Także też można mieć fajny, fajny widok. Jeżeli jesteśmy przy prysznicu, prysznic wyposażony oczywiście w wieszak, naręcznik lub ewentualnie na inne rzeczy, które chcielibyśmy, żeby aktualnie nam wyschły. Nad prysznicem znajduje się też okno. Okno, które tutaj jest od razu po prysznicu, jak będziemy mieli wszystko zaparowane, uchylamy sobie tylko i od razu nam cała ta para z wewnątrz kampera, przepraszam, ucieka. Drzwiami tymi, które mamy tutaj, odgradzamy się od całej reszty, przez co po wzięciu prysznica możemy sobie się teraz ze spokojem wytrzeć. Mamy naprawdę bardzo dużo miejsca. Nad drzwiami mamy kolejny wieszak, gdzie możemy sobie powiesić nasze jakieś ubrania. Toaleta. Oprócz tego, że ma umywalkę, duże okno u góry, to ma też gniazdo 230, co jest bardzo fajne pod względem tego, że jeżeli potrzebujemy podłączyć sobie suszarkę do włosów, to myślę, że panie bardzo docenią to, że ten kontakt tam się znajduje. Przechodząc do sypialni. W sypialni możemy zrobić też jeszcze jedno odgrodzenie. W momencie, w którym ja chcę się przespać, a udostępniając Państwu korzystanie z toalety, to ja teraz zamykam się. Mam tą możliwość odgrodzenia się od Was w dwojaki sposób, jednymi drzwiami lub ewentualnie drugimi. Sypialnia sama w sobie, jedno z najwygodniejszych łóżek, bo królewskie, nie bez powodu tak nazywane. Bardzo wygodne, z bardzo dużym materacem, również z oknem u góry, ze świetlikiem kolejnym. Dwa światła, szafki, jeżeli chodzi o ich głębokość, ze spokojem wystarczą na powieszenie sobie tutaj czegoś dla pana, po drugiej stronie czegoś dla pani lub na odwrót. Do tego gniazda USB, gniazda 230, nagłośnienie, które też jest rzadko spotykane. Możemy sobie umilić ten czas leżąc w sypialni, puszczając sobie jakąś fajną, klimatyczną muzyczkę w tle. W sypialni macie od razu przygotowane miejsce pod montaż drugiego telewizora, czyli stąd wychodzimy, mamy wyjście antenowe, montujemy Państwu uchwyt i mamy drugi telewizor. Co kryje za sobą ta magiczna jakby puszka?
Tu mamy płyn wyrównawczy od tego glikolu. Glikol to jest ten płyn, który jest nam potrzebny do tego, żeby działało nam ogrzewanie ALDE, czyli to jest ten charakterystyczny płyn, który płynie we całym naszym ogrzewaniu. Także korzystając z tego, leżąc sobie w tym fajnym, wygodnym materacu, puszczając sobie muzyczkę z tyłu i odpalając ogrzewanie z ALDE, moim zdaniem chyba niczego więcej nie będzie brakować. W tej czteroosobowej do jazdy, jak też do spania. Zobaczcie sobie, funkcja do spania, rozłożone łóżko, bardzo duże, bardzo wygodne, z siateczką zabezpieczającą, z żeberkami na całości, na szerokości całego łóżka, plus drabinką, gdyby coś ktoś potrzebował. Chociaż powiem Wam, że skoczenie z tego łóżka, z tego fotelu, przepraszam, na to łóżko nie wymaga jakiejś wielkiej zdolności mobilnej. Myślę, że każde dziecko może sobie z tym poradzić, aczkolwiek w razie W drabinka też do tego dodatkowo jest. Mimo rozłożonego tego łóżka, to jeszcze Wam pokażę, że nawet jak rozłożę to łóżko, to jestem w stanie sobie tu posiedzieć. Możemy sobie tu wieczorem dalej posiedzieć, pograć w karty czy cokolwiek, a ktoś może się aktualnie na tym łóżku ze spokojem położyć. Także to jest jeden z game changerów, jeżeli chodzi o Integry. Kiedy myślicie o kamperze zimowym, to kiedy ja myślę o kamperze zimowym, to mam na myśli dokładnie ten model, dokładnie model taki jak ten, czyli ogrzewanie ALDE, podwójną podłogę, możliwość wytrzymania do bardzo niskich temperatur, do minus 20, ponad minus 20, ze spokojem. To są właśnie kampery stricte zimowe. Jeśli planujecie wyjazdy na zimę, ale myślimy o zimie, zimie, a nie o temperaturze 0, minus 5, to pamiętajcie, podwójna podłoga, ogrzewanie ALDE, to są rzeczy, które będą po prostu gwarantować Wam w pełni zimowy i komfortowy wyjazd bez utraty tak naprawdę mnóstwa ilości gazu czy mnóstwa ilości ropy. ALDE, zimowa podłoga, to jest to. Dziękuję Państwu za uwagę. To była prezentacja pilota G741 FC, czyli face to face i królewskie łóżko z tyłu. Dzięki wielkie.